Moje nazwisko Janusz Otręba, jestem konsultantem technicznym firmy Enerbau i chciałbym dzisiaj zapoznać Państwa z tą nową technologią, która jest już od kilku lat na rynku, ale w Polsce dość mało znana. W pierwszym, może pozwoli Państwo, że usiądę, ponieważ łatwiej będzie mi obsługiwać komputer, więc tutaj pierwsze, żebyśmy ustalili, co to jest podczerwień. Czyli to jest w jakim zakresie widma jest podczerwień dla nas interesująca i kiedy z niej korzystamy. Tu mamy tutaj przekrój widma podczerwieni, promieniowania widzialnego, ultrafioletu i dla nas istotnym zakresem, w którym możemy korzystać z naszych ogrzewań, są zakresy długości fali od około 5 mikronów i później od 7 do 13 mikronów. W tym zakresie energia cieplna nie jest pochłaniana przez parę wodną, która znajduje się w powietrzu, a która jest niestety tym ogranicznikiem, który też decyduje o tym, czy to ogrzewanie będzie pracowało w podczerwieni, czy też nie. Bo warunkiem tego jest temperatura emisji. Jeżeli będziemy mieli emisję w temperaturze około 100 stopni, od 70 do 120 stopni, będzie to ogrzewanie na podczerwień. W tej temperaturze pracują promienniki podczerwieni niskotemperaturowe, tak jak ten tutaj biały promiennik, który stoi, który też jest w tej chwili podłączony. A w temperaturze około 4,5 mikrona pracują promienniki wysokotemperaturowe, które pracują w temperaturze 350 stopni do 400 stopni i mają zastosowanie głównie w obiektach przemysłowych i magazynach i tym podobnych, i kościołach. Dla nas najważniejszym zadaniem jest rozpowszechnienie tego systemu i zapoznanie ludzi z tym, jak to działa. To są ogrzewania promiennikowe, to jest jedno, ale jest jeszcze druga strona medalu, ogrzewania niskotemperaturowe w postaci ogrzewań podłogowych, sufitowych, ściennych. Do tych ogrzewań stosujemy folie grzewcze, które tutaj też są widoczne, podłogowe, sufitowe, ścienne, jak również maty grzewcze pod materiały ceramiczne. Folie stosujemy pod panele, pod podłogi pływające, a pod płytki, pod materiały ceramiczne stosujemy maty grzewcze.
Wracając jeszcze do folii grzewczych. Mówiłem o tych foliach podłogowych, jeszcze teraz chciałbym wspomnieć o ogrzewaniach sufitowych. Tam, gdzie nie możemy wykonać ogrzewania podłogowego, czyli z jakichkolwiek powodów chcemy na przykład mieć parkiet na podłodze, wszystkie podłogi klejone, to wtedy ogrzewanie za pomocą folii podłogowych nie wchodzi w rachubę. Musimy wtedy się posiłkować innym sposobem emisji i to jest w zasadzie najbardziej eleganckie rozwiązanie, z tym, że no niekoniecznie najtańsze z tego względu, że potrzebny jest stelaż, w którym będzie to ogrzewanie umieszczone. I dopiero w takim stelażu będziemy mogli zamontować ogrzewanie, zamknąć to płytą gipsowo-kartonową i wtedy możemy korzystać już bez problemów z powierzchni podłogi, jaką mamy do dyspozycji. Później pokażę przykłady montażu takich ogrzewań sufitowych. I temperatura emisji też jest podobna jak temperatura podłogi, więc tutaj jest tylko odwrócenie temperatur. Przy podłodze jest troszeczkę chłodniej niż przy suficie, a większa moc jest spowodowana wyższym oporem termicznym płyt gipsowo-kartonowych, które no, musimy pokonać, żeby system był elastyczny i spełniał swoje zadanie, a nie, że po prostu będziemy czekać, kiedy się to coś nagrzeje. Tutaj schematycznie przedstawiony jest wygląd promieniowania poprzez promiennik podczerwieni. Energia jest emitowana z jednego punktu, z jednego źródła i pochłaniana przez całe pomieszczenie. My nie grzejemy powietrza, my grzejemy budynek, my grzejemy to, co się w tym wnętrzu znajduje. I energia jest pochłaniana i oddawana, więc następuje ciągła wymiana energii i sterujemy tą wymianę przy pomocy termostatów, tak żeby nie przegrzać się i jednocześnie i kontrolować zużycie energii, które ma miejsce. Energia cieplna, promieniowanie na podczerwień rozchodzi się na trzy drogi. Poprzez promieniowanie elektromagnetyczne, poprzez konwekcję, czyli ruch gazów czy cieczy i przez kondukcję, przewodnictwo w materiałach stałych. Wykorzystujemy do naszego celu głównie promieniowanie i kondukcję, dlatego że konwekcja jest akurat no, wrogiem podczerwieni, gdyż grzeje powietrze, które tracimy poprzez wentylację, przez to koszty rosną takiego systemu, a czysta podczerwień, znaczy nie w czystej postaci, ponieważ nie ma ogrzewania, które by w 100% czy nawet w 90% oddawało energię w postaci promieniowania. Ale jeżeli mamy już ponad 60% energii oddawanej w podczerwieni, możemy takie ogrzewanie nazwać ogrzewaniem na podczerwień. Pozostała część to jest konwekcja, która jest nieodłączną częścią tego rozchodzenia się tej energii cieplnej.
Tutaj mamy też jeszcze taki jeden przykład, gdzie pokazany jest, jaki zakres taki promiennik ogarnia w mieszkaniu, gdzie jest umieszczony gdzieś na ścianie albo na suficie. Lepsze są ogrzewania umieszczone na suficie, gdyż to ma po prostu mniej to zajmuje miejsca, które jest przeznaczone do innych celów. No i mamy odległość też zachowaną w stosunku do otoczenia, że nie czujemy, tak jak ja w tej chwili tutaj mamy uruchomione te promienniki, czuję, no jestem tutaj przegrzany wręcz, bo minimalny odstęp dla tych promienników to jest 3 metry, żeby po prostu ta energia nie była zbyt uciążliwa, ale jeżeli stosujemy takie urządzenia na odpowiedniej wysokości, w odpowiednich pomieszczeniach, to wtedy nie ma z tym problemu, odczuwamy to jako przyjemne ciepło, a nie jako grzałkę, którą przystawiamy sobie do ciała. Następnym tematem jest rozkład temperatur. Z lewej strony widzimy rozkład temperatur w pomieszczeniu ogrzewanym tradycyjnie grzejnikiem konwekcyjnym. Jest to kaloryfer i tutaj tak się niestety rozkłada raczej ta energia, że mamy na dole zimno, a u góry jest zbyt ciepło. I żeby to ciepło odzyskiwać, no wymyślono rekuperację, no bo jeżeli robimy wentylację, no to też wentylujemy pomieszczenie, tracimy tą energię, która zawarta jest w powietrzu. Przy ogrzewaniu na podczerwień rozkład temperatur jest prawie jednorodny. Znaczy tutaj to akurat ten rysunek troszeczkę zakłamuje rzeczywistość, gdyż w rzeczywistości najchłodniej jest pod sufitem. Tutaj na dole pokazany jest przykład, jaka jest temperatura emitera, czyli podłogi u nas w firmie, gdzie jest temperatura emisji 21 chyba i 0,3 stopnia, a pod sufitem jest na suficie 3 metry wyżej 20,7, czyli całkowite odwrócenie temperatur i też również inny komfort termiczny. Właśnie ogrzewania powierzchniowe mają bardzo wysoki komfort termiczny, gdyż pracują w zasadzie tylko w tej temperaturze komfortu termicznego, jaką dla człowieka jest temperatura pomiędzy 20 a 22 stopnie, w zależności od indywidualnych upodobań. I wtedy brakuje wymiany cieplnej na powierzchni naszej skóry i czujemy się jak dosłownie rybka w wodzie. I nie jest nam ani za ciepło, ani za zimno. To jest ten trudno do osiągnięcia w innych systemach grzewczych komfort termiczny. Również ogrzewania na podczerwień stosujemy W medycynie szczególnie prawie każdemu są znane tak zwane lampy, gdzie chodzimy i się nagrzewamy, sprawy reumatyczne, krążeniowe, gdzie możemy te sprawy no, po prostu sobie u specjalisty leczyć. Takie ogrzewanie w domu też może być jako ogrzewanie dla celów medycznych zastosowane. Sam to wypraktykowałem. Mam schorzenia kręgosłupa, miałem kiedyś zablokowany kręgosłup szyjny, położyłem się na podłodze w firmie, gdzie mamy to ogrzewanie zastosowane i po 15 minutach mięśnie się rozluźniły i ból ustąpił, więc tutaj też można być lekarzem w swoim domu. Więc, bo ta energia, którą w tej temperaturze też nasze ciało pochłania, pobudza nasz organizm, rozluźnia napięcia mięśniowe i po prostu jest dla organizmu jak najbardziej korzystna. Tutaj jeszcze chciałbym pokazać właśnie ten promiennik wysokotemperaturowy. Tutaj właśnie tu mamy najmniejszej mocy, to jest o mocy 1200 W, są jeszcze mniejsze 900 W. One właśnie mają zastosowanie specjalne do ogrzewania obiektów przemysłowych, sklepów, hal fabrycznych, magazynów, kościołów. I te promienniki no, mają najwyższy udział podczerwieni składowy promieniowania ze wszystkich innych urządzeń. Ale no, niestety nie nadają się za bardzo do ogrzewania mieszkań. Promienniki niskotemperaturowe o mocach od 300 do 850 W, uniwersalne, jak ten biały promiennik, stosujemy powszechnie w budownictwie, w szczególności w starym budownictwie, dlatego że dzisiejsze nowoczesne budynki, to już element już jest raczej ten obcy we wnętrzu. Staramy się robić ogrzewania powierzchniowe, tak podłogowe czy sufitowe, żeby nie było po prostu jakichś innych elementów, które do tego wnętrza nie pasują. Tak samo jak grzejniki, jak kaloryfery, czy dmuchawy, czy coś tym, czy piece akumulacyjne. Jeżeli mamy do czynienia z nowoczesnym budynkiem, możemy zastosować ogrzewanie powierzchniowe, bo taki budynek ma niskie zapotrzebowanie energetyczne i takie ogrzewanie powierzchniowe w postaci folii grzewczych możemy wtedy bezproblemowo zastosować, gdyż mamy tutaj ograniczenie mocy. Folie grzewcze podłogowe mają moc 80 W na metr kwadratowy. I ta moc jest mocą graniczną dla paneli grzewczych, dla paneli podłogowych, gdyż przy wyższych temperaturach no, się podłoga po prostu nam rozpadnie. Z uwagi na zbyt wysokie, duże różnice temperatur w momencie, kiedy system startuje albo Podnosi się temperatura. Co prawda mamy ograniczenie temperatury podłogi za pomocą termostatu i czujników, które są umieszczone w podłodze, ale niestety przy tym tempie nagrzewania się folii o wyższych temperaturach dochodzi do dużych naprężeń w materiale i takie podłogi nie mają racji bytu. Stąd też ograniczenie, którym jesteśmy poddani, jest ograniczeniem również mocy, bo jednak, żeby ogrzać pomieszczenie, potrzebna jest moc. Jeżeli tej mocy jest za mało, no, system będzie niewydolny i będzie pracował praktycznie na okrągło i generował wysokie koszty. Dlatego też w przypadku, gdy budynek ma czy pomieszczenie wyższe zapotrzebowanie energetyczne, musimy stosować promienniki albo ogrzewania sufitowe za pomocą folii grzewczych sufitowych, które mają moc większą, 140 W na metr kwadratowy, a nawet stosujemy moce 200 W na metr kwadratowy wysokich, jeżeli mamy wysokie pomieszczenia powyżej 3 metrów. Wtedy ta moc jest zapewniona i ten udział mocy w ogrzewaniu danego pomieszczenia zapewnia jego prawidłową eksploatację i rozsądne rachunki za prąd. Tutaj mamy tu również przykłady, jak mogą wyglądać promienniki podczerwieni. To nie tylko blaszany grzejnik pokryty specjalnym materiałem pozwalającym na zwiększenie emisji i promieniowania. To jest taki rodzaj krzemianu, którym jest to napylony na płytę grzejną. Mamy możliwość stosowania promienników szklanych na przykład, jak ten, co teraz Państwo widzicie, gdzie mogą być naniesione obrazy z propozycjami od producenta, jak również można mieć swoje obrazy, które można na takim promienniku pozwolić przez producenta sobie nanieść i mieć własny obraz w domu. Do łazienek też mamy szklane promienniki, które jednocześnie mogą służyć jako suszarki do ręczników. Oczywiście też można stosować tego typu promienniki, jak również promienniki lustra, które zastępują normalne lustro i mamy lustro, jednocześnie grzejnik w jednym. Tutaj jeszcze tego nie ma. Tutaj mamy jeszcze ten promiennik właśnie też przykładowy z obrazem. A tutaj mamy też te folie pokazane. I teraz jeszcze ten maty grzewcze. To jest właśnie też osobny temat. Stary jak świat, można powiedzieć, to stosowany powszechnie, tak samo jak kable grzewcze. Maty mają szerokie zastosowanie właśnie w ogrzewnictwie, z tym, że niestety nie są one prawidłowo układane, żeby z nich zrobić ogrzewania na podczerwień.
Ogrzewania pod płytkami elektryczne są robione pod wylewką albo na wylewce. I na tym klei się płytki. Wylewka nie jest ogrzewaniem akumulacyjnym, ogrzewanie pod wylewką czy na wylewce jest ogrzewaniem akumulacyjnym i w ten sposób generuje wysokie koszty użytkowania. Do tego potrzebna jest też wyższa temperatura emisji i w związku z tym takie ogrzewanie przestaje być ogrzewaniem na podczerwień, bo mamy tutaj następną granicę, gdzie 25 stopni. Jeżeli przekraczamy granicę 25 stopni, to większość emisji odbywa się w postaci konwekcji. Jeżeli mamy niższą temperaturę, większość emisji jest w postaci promieniowania podczerwonego i mamy tutaj do czynienia z ogrzewaniem na podczerwień. Im niższa temperatura, tym wyższa wydajność urządzenia jest.